Nam zależy kropka p l. Merytoryczne źródło informacji.
Artur Dziambor, poseł na Sejm, Konfederacja. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie Arturze, miałem od razu nawiązywać do tematów poważnych, tymczasem tło, które widzę, nie pozwala mi tego nie skomentować. Poseł na Sejm, niedoszły kandydat na prezydenta Rzeczypospolitej, a widzę jakieś postacie z kreskówek, o co chodzi?
No, ja stwierdziłem, że wszyscy politycy y, robią w tym momencie każdy y, transfer internetowy do telewizji, do mediów y, na tle swojej biblioteczki albo nie swojej, y, ponieważ jak wiadomo, jak się staje na tle książek, to znaczy, że natychmiast jest się mądrzejszym. Taki zabieg jak włożenie okularów y, tylko po to, żeby dodać sobie trochę I Q, no to stwierdziłem, że ja zrobię zupełnie inaczej i zamiast pustego tła to, to usiądziemy właśnie w ten sposób, a, a myślę, myślę, że zawsze ciekawiej, jak tło jest jakieś inne.
Tak, pan ma już taki wizerunek tego miłego, sympatycznego człowieka i jeszcze bardziej go pan ociepla.
<laughs>
I właśnie a propos pana tego spokojnego, sympatycznego wizerunku, w sieci pełno jest takiej publicystyki, wywiadów, wykładów, gdzie wszyscy są straszeni, padają ciężkie słowa, natomiast ja prosiłbym, żeby pan takim lekkim, spokojnym językiem wytłumaczył nas, wytłumaczył nam, co nas czeka w najbliższych miesiącach.
No, nie wiemy do końca, co nas czeka w najbliższych miesiącach, no ale rzeczywiście epidemia koronawirusa dotyka w tym momencie cały świat i my się musimy na to dobrze przygotować. Jeżeli chodzi o to, w jaki sposób Polska zareagowała na tą informację na temat koronawirusa, w jaki sposób zaczęła reagować, jeżeli chodzi o służbę zdrowia, jeżeli chodzi o to, że właśnie jest akcja Zostań w domu, to myślę, że tutaj dosyć zdaje egzamin, ponieważ sytuacja jest taka, że szczyt tego koronawirusa to dopiero jest przed nami i rzeczywiście, i rzeczywiście trzeba przygotować do tego medyków, trzeba przygotować do tego szpitale, trzeba mieć na to sprzęt, żeby obsłużyć tę największą falę. A to, co teraz się dzieje, to jest takie rozkręcanie się tego wirusa. I oczywiście ja bym bardzo chciał dla siebie i dla wszystkich nas, żeby na tym rozkręcaniu się właśnie się zaraz skończyło. No ale mm, żaden specjalista nie jest aż tak y, pozytywnie nastawiony do tej sytuacji. Y, obserwujemy, co się dzieje w pozostałych państwach Europy i niestety musimy y, pogodzić się z tym, że nas to też czeka. Więc, więc najlepszym, co możemy zrobić w tym momencie, to na, narzucić sami sobie jakiś rygor. On oczywiście jest nie do końca wygodny, a już na pewno nie wpływa dobrze na nasze portfele. I to jest największy problem, jaki rząd ma w tym momencie do rozwiązania. Ale jeżeli chodzi o zdrowie, to po prostu musimy o siebie dbać, nie kusić losu bez sensu.
Okej, ja myślę, że z tą epidemią sobie poradzimy i, i raczej nie jest to jakaś odrealniona opinia, ponieważ Chińczycy dali radę, my też damy radę prędzej czy później. Natomiast pyta- pytanie, co z gospodarką?
Tak, oczywiście. No i to jest dopiero problem, ponieważ jeżeli chodzi o choroby, no to, to, to jest kwestia, kwestia leczenia i kwestia tego, w jaki sposób do nich podchodzimy i czy się, czy się zabezpieczamy, czy mamy silne organizmy, no, różne czynniki. Natomiast jeżeli chodzi o gospodarkę, no to co się stało? No zaczęło się w tym momencie yy, dziać tak, że ludzie musieli pozamykać swoje firmy, musieli przejść yy, na yy, tryb online i tracą zlecenia, tracą pieniądze i będą tracić jeszcze bardziej. I mniej to dotknie ludzi, którzy są na etatach, ponieważ pewne zobowiązania wobec nich są, natomiast ci, którzy prowadzą własne firmy albo ci, którzy są na zleceniach, niestety będą mieli bardzo duży problem z płynnością finansową przede wszystkim. Dlatego kwestia jest taka, co rząd zrobi, żeby ci ludzie mieli troszkę łatwiejsze życie. Tutaj jest oczywiście spór, co powinno być zrobione. Czy lepiej, żeby ludzie, którzy prowadzą własne działalności, mieli jakieś dopłaty, które stanowią jakiś odsetek e, tych, powiedzmy, zobowiązań, które mają co miesiąc, e, czy może po prostu zwolnić tych ludzi z opodatkowania całkowitego po to, żeby dać im swobodnie funkcjonować bez podatków, czyli spróbować tego programu gospodarczego, który wolnościowcy mają w takiej ekstremalnej postaci na czas trwania epidemii, to znaczy pozwolić ludziom, <coughs> przepraszam, poz, pozwolić ludziom prowadzić spokojnie swój biznes bez obciążeń podatkowych. O to się spieramy i o tym dyskutujemy od wielu dni i będziemy o tym, o tym dyskutować w pią- na, na sesji Sejmu, na której za chwilkę będzie dyskutowana tarcza antykryzysowa tak zwana.
Szczerze mówiąc, to dokładnie tego się spodziewałem, to znaczy, że pan i pana ugrupowanie będziecie proponować rozwiązania wolnorynkowe. Pytanie, czy pan w ogóle wierzy w to, że rząd może się na takie zdecydować?
Połowicznie. To znaczy jestem święcie przekonany, że ten rząd nie jest w stanie doprowadzić do wolnorynkowych rozwiązań, takich rozwiązań, o których my mówimy w czystej postaci. Natomiast widzę, że w obliczu nadchodzącej jakiejś e, tragedii, <laughs> jeżeli chodzi o e, funkcjonowanie gospodarki, e, oni są w stanie podjąć jakieś małe zmiany do tego swojego planu. Na początku, jak mieliśmy ogłoszenie tej tarczy antykryzysowej, to słyszeliśmy o odroczeniu zusu na trzy miesiące dla przedsiębiorców, czyli de facto trzeba byłoby ten ZUS i tak zapłacić, tylko po prostu trochę później, czyli odroczenie wyroku. No i masa krytyczna w internecie przede wszystkim została tak bardzo przekroczona, że po paru dniach okazało się, że Andrzej Duda zdecydował o tym, że ZUS jednak zostanie umorzony. No oczywiście tam pojawiła się taka gwiazdeczka i tekst o tym, że trzeba udowodnić, że się zarobiło o pięćdziesiąt procent mniej niż w poprzednim miesiącu, co też blokuje w konkretny sposób, ponieważ bardzo często jest to niemożliwe, bardzo często jest tak, że z oczywistych względów te pieniądze nie idą tak z miesiąca na miesiąc i kontrakty inaczej są realizowane, faktury są inaczej rozliczane, także wiadomo, że jest to jakiś problem, ale, ale to widać, że presja ma sens i może dojdziemy do piątku do rozwiązań, które będą satysfakcjonowały również i umiarkowanych wolnościowców, bo wolnościowców takich prawdziwych nie sądzę, żeby potrafiły zadowolić jakiekolwiek decyzje tego rządu. Natomiast finalnie chodzi o to, żeby jednak zachować płynność funkcjonowania przedsiębiorstw, osób, które prowadzą biznesy, które zatrudniają ludzi, ponieważ to, co zaproponowano w tej tak zwanej tarczy antykryzysowej, moim zdaniem nie gwarantuje utrzymania miejsc pracy przede wszystkim, jeżeli ten kryzys wirusowy będzie trwał więcej niż do Wielkanocy, a należy założyć, że jednak trwał będzie dłużej. I tutaj dochodzimy do tego, jak to wyobraża sobie rząd, ponieważ moim zdaniem rząd w tym momencie zachowuje się tak, jakby oni zakładali, że na Wielkanoc problem wirusowy zniknie. No nie jestem aż takim optymistą. Zarówno ja, jak i wszyscy specjaliści doty- mówiący, wypowiadający się w tym temacie, więc nie wiem, dlaczego rząd akurat w taki sposób reaguje.
I teraz pytanie, chyba moje ulubione w ostatnich dniach, zadaję je chyba wszystkim wolnorynkowcom. Otóż przez tyle lat mówiło się, że ludzie może nie są za bardzo skłonni do rozwiązań wolnego rynku, ale spokojnie, przyjdzie kryzys, pójdą po rozum do głowy. Proszę bardzo, mamy teraz, mamy teraz kryzys, niewątpliwie sytuacja nabiera tempa z dnia na dzień, jednak nie widzę, żeby tempo wdrażania zmian wolnorynkowych czy poparcie dla tych zmian jakoś szczególnie rosło w całym społeczeństwie.
Tak, dlatego, że mamy Jarosława Kaczyńskiego, który daje wywiad, w którym mówi, że spokojnie transfery socjalne będą nienaruszone, więc nic się nie bójcie, te pieniądze, co wam obiecaliśmy, to je dostaniecie. Natomiast przedsiębiorcy, no musicie sobie jakoś radzić, no nikt wam nie mówił, że będzie łatwo. I to jest kwestia priorytetów. Jak ja o tym pisałem na moich portalach społecznościowych, na profilach społecznościowych, to nie miałem na myśli tego, że ja czekam, aż mi rząd da pieniądze, bo ja teraz biedny jestem i mam swoją firmę, która właśnie mi upada, tylko chodziło mi o to, że ten rząd nadal ma priorytety poukładane pod wybory, które nadchodzą, a nie pod rzeczywiste ratowanie miejsc pracy i ludzi, którzy prowadzą swoje biznesy w jakiś sposób. Ten jedyny sposób, jaki rząd może przedstawić w tym temacie, moim zdaniem, to jest pełne odpodatkowanie.
To jest rezygnacja z poboru zusu zarówno za pracodawcę, jak i pracownika i rezygnacja z poboru P I T u od pracownika. I są to rzeczy bardzo często dla ludzi, którzy pracują na etatach, oczywiście całkowicie niezrozumiałe, ponieważ oni w ogóle nie wiedzą bardzo często, że jakiekolwiek dodatkowe podatki za nich są. Natomiast pracodawcy wiedzą o tym doskonale i gdyby pracodawców móc zwolnić na ten czas, to myślę, że daliby radę, łatwiej by im było spłacić pracownika w kwocie na rękę, którą pracownik w tym momencie dostaje, mimo to, że pracownik nie pracuje bardzo często. Tak? Bo my jeszcze mówimy też o tych biznesach przede wszystkim, które stanęły w miejscu. I to jest rzeczywisty problem. Poza tym, no, jeżeli do tego nie dojdzie, to będziemy mieli bardzo duży kłopot polegający na tym, że dojdzie do masowych zwolnień pracowników. Druga rzecz, dojdzie do masowych zamknięć firm. Więc pytanie, jak długo można taki stan utrzymywać, bo przypomnę, że cały budżet jednak jest powiązany ściśle z podatkami, które my płacimy, my pracujący i tworzący miejsca pracy.
Wiele firm teraz i urzędów przekonuje się, że jednak część obowiązków można wykonywać zdalnie. To wcale nie jest takie trudne. Pytanie, czy, czy to już jest ten moment, w którym rząd powoli powinien zacząć przekonywać się, że wybory też mogą odbywać się zdalnie?
No my takie coś zaproponowaliśmy, natomiast jak widać na razie pozytywnego podejścia do tego nie ma. Jak potrzeba się pojawiła, to się okazuje, że można w Sejmie głosować zdalnie i przecież przyjeżdżamy w czwartek głosować nad zmianą regulaminu Sejmu pozwalającą na to, żeby móc odbywać sesję Sejmu w nadzwyczajnych okolicznościach na tabletach. Więc da się to zrobić, jeżeli trzeba. W przypadku wyborów też dałoby się, tylko że Prawo i Sprawiedliwość wie doskonale, że wybory przez internet to niekoniecznie są takie wybory, które oni mogą wygrać tak łatwo, jak wygrywali pozostałe. W obecnych okolicznościach zresztą ja myślę, że no jednak powinni też zrewidować swoje podejście do tych wyborów, które muszą się koniecznie odbyć dziesiątego maja, ponieważ one by się odbyły w internecie, gdyby można było głosować przez internet, to wtedy byłoby łatwiej. Natomiast w obecnym stanie i w obecnej sytuacji nie wyobrażam sobie przeprowadzenia wyborów. Więc tak, generalnie jest powoli robi się coraz lepsza pogoda dla głosowania w internecie. Niestety mamy za mało czasu, żeby rząd porządnie się tym zajął, bo im na tym nie zależy. Jakby im zależało, to by już dawno zaczęli na tym pracę i już dawno by pewne rozwiązania wprowadzili. Natomiast niestety teraz no, wiemy doskonale, że musimy poczekać jeszcze długo, czyli musimy poczekać do momentu, kiedy Konfederacja będzie rządziła, żeby takie rozwiązania wprowadzić.
A czy wierzy pan w to, że uda się w maju te wybory prezydenckie w Polsce przeprowadzić?
Nie, absolutnie nie wierzę. Uważam, że <clears throat> do Wielkanocy problem wirusowy się nie skończy, a jeżeli problem wirusowy się nie skończy, to to oznacza, że nie będziemy w stanie przeprowadzić wyborów. Już dziś mamy sytuację taką, że W tej grupie ludzi, którzy zgłaszali się do nas i których my wpisaliśmy jako osoby, które mogłyby pracować w, kom- w komisjach wyborczych, duża część się wycofuje. Wycofuje się no, głównie ze strachu, ze względów zdrowotnych. No, jeżeli będzie dalej trwało to, co trwa w tym momencie, wyobraźcie sobie Państwo komisję wyborczą, w której musi cały czas zasiadać pięć sześć osób, która obsługuje osiemset osób, które przychodzą głosować na przykład w jakimś obwodzie. No ja sobie tego technicznie nie wyobrażam. Nie wyobrażam sobie nawet wchodzenia pojedynczo i tej gigantycznej kolejki idącej po całej ulicy. No po prostu jest to niemożliwe a i władza doskonale o tym wie, że to jest niemożliwe. No, tylko oni z jakiegoś powodu, mówię, zakładają, że wirus się skończy w Wielkanoc. I, i gdyby to faktycznie tak było, że problem wirusowy skończy się na Wielkanoc, no to wtedy mamy jeszcze przed sobą miesiąc kampanii i wtedy możemy sobie spokojnie dążyć do wyborów. Ale ja w to nie wierzę. Oni w to wierzą. Nie wiem na jakich podstawach.
No to w takim razie, jeśli nie maj, to podejrzewam, że wakacje również nie, raczej jesień. I tutaj pytanie, czy czas będzie działał na waszą korzyść, na korzyść waszego kandydata, czy to właśnie będzie czas, w którym PiS zdąży się solidnie ufortyfikować na tej pozycji faworyta?
Ja myślę, że każda chwila działa na korzyść Krzysztofa Bosaka, natomiast najbardziej na korzyść Krzysztofa Bosaka działałyby debaty i uczciwa dyskusja o tym, jak wyglądały pięć lat prezydentury Andrzeja Dudy. Bo realnym, konkretnym problemem, o którym my regularnie przypominamy, jest to, że jeżeli kandydat na prezydenta jest ustępującym prezydentem, który walczy o reelekcję, to cała kampania wyborcza jest de facto recenzją jego pięciu lat prezydentury. Tymczasem przez koronawirusa, co oczywiste zresztą, ale tak niestety jest, przez koronawirusa przestaliśmy w ogóle dyskutować o wszystkich jego złych decyzjach i podpisach wtedy, gdy był po prostu zwyczajnym notariuszem rządu, a nie prezydentem. Nie dyskutujemy o wszystkich złych decyzjach też i tego rządu, który trwa przez ostatnie cztery i pół roku już w tym momencie, tylko dyskutujemy o tym, co się stało w ciągu ostatnich dwóch tygodni i przez najbliższe dwa miesiące będziemy dyskutować tylko o tym, co dzieje się na bieżąco. No niestety, niestety jest tak, że Andrzej Duda jako prezydent ma mnóstwo grzechów za uszami, za które chcielibyśmy go na pewno rozliczyć i takie rzeczy mogłyby tylko i wyłącznie wyjść podczas realnej debaty na temat pewnych decyzji i na temat przyszłości, przede wszystkim gospodarczej w Polsce. No i to jest podstawa, to jest to, do czego, do czego nie mamy dostępu w tym momencie. Nie ma debat, nie ma dyskusji. Dyskutujemy tylko i wyłącznie o koronawirusie i o rozwiązaniach z nim związanych. Władza w ten sposób się umacnia, no bo ze względów oczywistych obywatele chcą mieć więcej spokoju, gdy widzą sytuację tego typu. Ze względów oczywistych władza politycznie kapitalizuje ten kryzys na, maksymalnie dla siebie, więc poczuli tutaj możliwość urośnięcia w sondażach, no to z niej korzystają. Takie ich zbójeckie prawo. Ale rzeczywiście, ale rzeczywiście jest tak, że realnej debaty nie ma i nie będzie, jeżeli wybory będą dziesiątego maja.
Rozumiem, w takim razie czekamy na rozwój wydarzeń. Tymczasem dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.